Cześć, z tej strony Lunar, a to kolejny odcinek na tym kanale. Dzisiaj nagrywam pierwszy odcinek z nowej postaci. Wydropiłem sobie... Y, jak on się nazywał? Hmm. Toksyczny cytryn. Ostatnio go wydropiłem z paczki. I, i lecimy sobie do... Co tu można zagrać? Powiedzmy, że no, okej, tutaj. Albo... No dobra, takie zwykłe rundki na początek. Bo nie wiem na razie, jak się nim gra i kim on jest, więc dobra, takie coś i lecimy. On nazywa się toksyczny cytryn, więc pewnie to będzie coś na ko... jako... Jest w ogóle bardzo rzadki też, więc też fajnie. Więc pewnie będzie ciekawym, ciekawą postacią. Pokonaj pięćdziesięciu zombie. No dobra. Pójdziemy pokonać pięćdziesięciu zombie. Dobra, wychodzi ktoś tam. On strzela po dwa, ale on pewnie... Tak, on zatruwa też. Oj, oj. Ja nie ma jakichś dużych obrażeń, po dwa bije tylko niestety. Ale też zatruwa, więc to jest dobre. Dobra, strzelamy, naukowca trzeba się pozbyć. O nie, super mózg. Dobra, bijemy, bijemy. Dobra, pada. Teraz ten. Dobra, pada. Nawet fajny jest, nie bije dużo, ale no zobaczcie, jest jakby... Ta toksyna na nim siedzi i zadaje mu dalej po dwa. Nawet nie trzeba w niego bić. Super mózg. A ona przez... Ciekawe, czy przez ściany też jakoś bije. No, no i ja nawet nie strzelam, a to siedzi na nich. Więc fajnie. Fajna postać. Dobra, strzelamy. Dawaj, dawać, dawać. We wszystkich. O nie. Żebym nie zginął. Bo nie bije jakoś wielkich obrażeń, niestety. No, dobra. Leci. Oj, zginąłem. Ale ogłuszyłem go, więc dobrze. O, ktoś mnie leczy. Dobra, trzeba ich tutaj dobić. Na pewno... Oj, tego. A, nie dobiłem już. Sam zginąłem. No niby cytryn ma tam dwieście H P chyba, ale to nie jest jakoś, widzę, giga dużo. Dobra, lecimy hop tutaj. No, tu jest jakiś pirat. Strzelamy w niego. Dobrze. No chodź pirat, chodź, chodź. Teraz zginie. I z... leży. Albo jeszcze nie teraz.
Okej. Tu jest jakiś żołnierz jeszcze i inżynierowie są też. O nie, jest imp, bot impa. Dobra. Odpalamy. A nie, bot został już pokonany na szczęście. Dobra, tu już poginęli. Mamy dwadzieścia cztery do dwudziestu dwóch na razie. Więc nie idzie jakoś najlepiej. Dobra, ten leży, jeszcze tam idą. Żołnierz tu jeszcze był. Oj, naukowiec idzie tu chyba. Albo nie tu? Nie, on gdzieś tam jest. Dobra, idziemy tutaj po żołnierza. No nie trafiłem. Strzelamy z tego. Tam jeszcze wychodzi... O, no nie bij mnie. Tam jeszcze wychodzi super mózg. No dobra, zabijemy. Zabijemy. Ale naprawdę dużo obrażeń nie bije jakoś. Jedynie co go ratuje to to, że zatru... zatruć może. Otruć. Dobra, tam im, impa bijemy. Ktoś jeszcze tutaj. Inżynier. No i zobaczcie, no i on bije cały czas. Tą toksyną swoją. Może nie dużo, ale no bije. Dobra, żołnierz ginie. Albo jeszcze nie. Teraz ginie. I... Dobra, zginął, tam imp jest. Dobra, imp pokonany, jeszcze inżynier. O nie, ja chyba zginę. Zginąłem. Inżynier... Co tu się stało? Na swoim tym jest niepokonany chyba. No bo Cytryn ma najwięcej H P. Ciekawe jakie są w tej grze jeszcze inżyni- inżynierowie inni. W sumie to nie jestem pewny. Na pewno ich dużo jest. Tych postaci jeszcze. Jest czterdzieści... O nie, nie, to umiejętność. Dobra, tutaj trzeba pokonać super mózga. Dobra, bijemy. Po siedem z bliska. Jeszcze tutaj jest... O, ale wygraliśmy, dobrze. No, no nie, no, no jak to, na takie pierwsze wrażenie to ta postać... No mało bije na pewno, bo po dwa, ale zatruwa. Mo- może to zatrucie nie działa jakoś długo na niej, ale... Ale tam przez chwilę działa. Dobra. To lecimy z kolejną... Z kolejną walką. Nie jest to jakaś bardzo dobra postać, ale... A, mogłem w sumie inną mapę wziąć. No dobra. Lecimy dalej.
Muszę sobie jeszcze go przetestować. Dobra, skacze tak samo jak wszystkie cytryny chyba. Na razie mam jednego, ale chyba wszystkie skaczą tak samo. No, są tam zombie. Bijemy. Po dwa obrażeń. Dobra. Leży naukowiec teraz. Naukowiec zginął. Super mózg, który też nam troszkę bije niestety. Też powinien zginąć, zginął, dobra. Myślałem, że jeszcze uleczy tego naukowca, ale nie zdążył na szczęście uleczyć go. Co tu się dzieje? Halo. O nie! Aha, bo tu jest to działko. Inżynier się rozłożył. Dobra. No nie, nie, nie ta umiejętność. Dobra, tutaj. I strzelamy w, w pirata. Gdzie jest ten pirat? Jest. Po osiem mu zadajemy, jak uderzamy w niego, a koło niego to tak po dwa. To jest imp. Bijemy, bijemy. Imp zginie? Zginął. To jest jeszcze inżynier, którego też powinniśmy... Za... O, tu też jest. No to nie fajnie. Dobra. A, wylecieliśmy już. Kocia łapka. Niestety. Z piętnastu do szesnastu. Tutaj są dwa na, dwójka naukowców. Dobra, jeden zabity, drugi zab- i trzech zabiłem. Ta toksyczność dobiła w sumie tego super mózga. Więc fajne, że jest taka, że się utrzymuje ta toksyczność przez chwilę. Bo może na przykład zabić kogoś jeszcze, dobić. Ten tu wybuch. Dobra. Oj, tu jest jeszcze... Dobra, zmieniamy się w kulę i... Aj, nie trafiłem. A ta gwiazda sportu też nie trafiła, chyba chciała w nas wjechać. Ten zabity, jeszcze imp. Imp zabity. Super mu... Oj, mamy dwadzieścia osiem do dwudziestu czterech. Do, do dwudziestu pięciu. Dobra, leczymy się. I idziemy teraz na inżyniera. Znaczy nie na inżyniera, tylko do gwiazdy sportu. Leży. Dobra, bijemy tego żołnierza. Żołnierz. Leży. No. Leży. Dobra, pokażcie mi jeszcze kogoś, na przykład naukowca. Też go zabiję, on nie ma dużo obrażeń.
Zabiłem? Nie, jeszcze żyję, ja też chyba ginę już. A tu- tutaj bijemy wszystkich? Dobrze, bo jak uderzamy nawet w ziemię tą toksycznością, to to się jakby rozkłada i wszystkich bije. Nie, ty nie tylko jedną. Więc nawet spoko. Tutaj chyba jest jakiś ząb, jak widziałem. Albo nie? Nie ma. O, jest jakiś. Bijemy. Może mamy umiejętności, żeby nie mógł nas bić przez chwilę. Chyba że z bliska. No chodźmy tędy. Tutaj na środek. Dobra. Jest tu ktoś? To jakaś mina od... No bije, bije ktoś. O, od kaktusa. Na tą umiejętność i tą. Oj, tarczę trzeba włączyć, nie zdążyłem. No trudno. Pojaw się. No, chyba zombie to wygrają. Oby nie. Dobra. Naukowiec, spoko, chodź. No nie, no. Odrodziła się gwiazda sportu, niestety. Ale już ją zabijemy. Albo nie. Ona ma tyle samo H P jak naukowiec ją odrodzi? Nie wiedziałem. I chyba zombiaki właśnie wygrały. No, mam rację? czterdzieści siedem do pięćdziesięciu, no. No cóż, niestety. Oczywiście jestem tu. No to na boty na razie gramy, więc... Okej, no przetestowaliśmy sobie trochę tą postać. Ostatnio otwarty pakiet. Toksyczny cytryn. Ciekawe, że pierwszy pakiet, jaki otworzyłem w sumie, to bardzo rzadki mi od razu wyleciał. No ale dobrze, no co mogę powiedzieć? No na pewno jest ten jego kw... Chodźmy jeszcze może tutaj pokazać wam. Dobra, hop. Ten jego kwas jakby się, tylko więcej zombiaków bym potrzebował. Się rozdziela na kilka. A co to? Unieść flagę. Co to jest? Unieść flagę? Aha, mam... Aha, robiliśmy to już chyba kiedyś. Ta, robiliśmy już to kiedyś. Flaga niewiarygodnej mocy. Dobra, no to jeszcze tu go przetestujmy w boju. Tylko czy wi... Tylko nie wiem, czy jest... Dobra, nie. Tu go nie testuję, bo ta flaga wydaje mi się, że robi tak, że yy, więcej bije twoja postać, więc to nie ma sensu. Tak na fladze testować, bo to nic ci nie da.
Dobra, weźcie już przejmijcie ten punkt, zombiaki. To jest w ogóle jakaś kula. To jest jakiś ukrytek. Może to zrobi... Jest tu jakiś ukrytek, może go zrobimy kiedyś. Dobra, są tu jakieś zombiaki jeszcze? Są. No to nie bije jakoś dużo obrażeń, bo sześć... No niby po osiem, no ale czasami po dwa uderzy. A dwa to nie jest jakoś dużo, jak grasz z taką na przykład gwiazdą sportu, co ma dwieście obrażeń, to to nie jest takie silne. Na ten też pada, ten też padają, padają. No, po siedem, po siedem czasami umiem uderzyć, ale tak to po, po dwa może bije, po trzy. Niby bardzo rzadka postać, ale mi się wydaje, że do rzadkich mogłaby należy, należeć. No, nic za bardzo ciekawego na takie zombiaki. Dobrze. To ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku z testowania jakiejś nowej postaci, która nam wypadnie. Do zobaczenia, do następnego odcinka. Na razie. Cześć!